Cześć, witajcie na pierwszym filmiku na moim kanale. Teraz będziemy na razie otwierać z Champions League i Ligę Europy z sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zaczniemy może od małej puszki. Jest Haaland i Mbappe. Tu mam jeszcze cztery duże puszki różne. Tu mam jeszcze boksika, też jeszcze mi przyjdzie parę nowych. Także będzie co otwierać. Jeszcze mam dużo multipaków. No i zobaczymy, coś jeszcze może nowego będzie na kanale. Jestem ciekaw, czy nam wpadnie szybciej jakaś ta złota limitka Messiego. A jak to będzie, to się okaże. Ja raczej będę starał się takie krótsze filmiki nagrywać, bo wiadomo, długie też się ciężko czasami ogląda. A lepiej jak oglądać to krótsze, bynajmniej mi się tak wydaje. Z tego będzie limitka, ją sobie zostawimy na koniec. Tak, tu będzie limitka. I teraz jak one tu będą poukładane? Tak, tu są specjalne. Damy je na razie tu. Przewrócimy. Tu są takie. Mi się wydaje, że bazówki też raczej można przelecieć. Już raczej każdy to wszystko zna. Ja no niestety później dopiero zaczynam zbierać te kolekcje. No ale ważne, że zacząłem. No mam też kupionych parę innych boksów z różnych edycji i też będziemy otwierać na kanale. Na pewno będzie co oglądać. Zobaczymy, jak szybko uda nam się uzbierać album. Dobra, bazówki to jest naj, najmniej ważne. Zrobimy tak. Star Player Koke, Rising Star De Ketelaere, Star Player Sommer, Hat-Trick Hero, proszę, Rodrigo, Man of the Match Mane, Man of the Match Schmeichel, o proszę bardzo, i Klub sto, Alaba. Ale się trafiło. Może jeszcze do tego będzie złoty Messi. No niestety, tylko brązowy. No ale od czegoś trzeba zacząć. Także dzięki za oglądanie i oglądajcie resztę filmiku, bo naprawdę będzie co oglądać. Dzięki się, trzymajcie się, hej.